Dobra, dawaj, Draf, szybko.
Dobra, dawaj, łysy.
Będę kierował, chodź.
Spoko.
Dawaj, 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 nie możemy się spóźnić.
Dawaj, pełna pizda. Tu.
Markus mówił, że już tam są, jak oni coś tam zaraz wyniszczą nam całą tą firmę. Nie no, wszystko.
No wątpię, że oni, oni tam będą stali i se tańczyli coś.
Co?
Tak oni. No, że oni są odklejeni w życiu.
Jak odklejeni? Weź zobacz, możesz tam wejść w kamery, masz ze sobą telefon albo tablet?
Ty nigdy nie widzisz. Jest.
No i co?
Jest jakiś duży pojazd. Nie wiem, co to jest. Ja tylko widzę na swoich... Czy tu nie jeździsz zbyt głęboko, bo tu można utonąć.
Okej, nie przejmuj się, wiem jak tu się jeździ. No i co? Wow, nie wjadę tu.
Nie wiedziesz tu.
No dawaj, mów dalej, co tam jest jeszcze.
Jest jakiś duży i chyba czterech ludzi.
A strzelają?
Ludzików.
Nie wiem, przeszukują teren?
Stoją w miejscu se.
A, to możliwe, że czekają, aż przyjedziemy, nie wiem.
Możliwe.
Trochę dziwne, że nagle przyjeżdża pod nas, chociaż w sumie no nasza baza jest sto metrów od głównej bazy Merryweather.
Ale sko skąd oni by wiedzieli, że my tam urzędujemy, jak tylko byliśmy jeden raz?
Nie no, jeszcze pociąg jedzie, weź, nie.
Dawaj, jedź, jedź tu w prawo.
No nie zmieszczę się, dobra, tu przez tory jadę. I tak kurumą jedziemy, więc nie ma nas... Wow, ała. <clears throat> Trzymasz się? Masz ze sobą w razie co broń?
Jest.
No w sumie jedziemy w Kurumie, tu zawsze jest broń.
Mm, karabin jakiś.
Ja wiozę rewolwer. Albo w sumie... Ta, wezmę rewolwer. Ej! Dawaj. Ej, traf.
Hmm.
Wjeżdżamy. Wow.
A jednak dwa są.
Jednak są dwa i jednak jest ich trzech, a nie czterech.
Myślę, że czterech.
Wyjeżdżaj.
A to może mi się pomylił samochód z nim.
O co chodzi? O co? O co chodzi?
Привет.
<laughs> Priwiet? No to... O co chodzi? Czemu wy tu przyjechaliście?
Jesteśmy z Merryweather.
No to już wiem.
I nasz, nasz szef chce się z tobą widzieć.
Mhm. Bardzo ciekawe, że chce się ze mną widzieć, a niedawno odciął wszystkiego, co się da. Jak chcecie mnie zabić, to zróbcie to teraz.
My nie chcemy cię zabijać. My przyjechaliśmy przekazać informacje.
Okej. I to tyle?
Tak, i to tyle.
No dobra. A jak mam się...
Nie mamy znieczulenia.
Dobra. Skontaktuję się w takim razie.
No dziękuję za info. No ja nie, nie wiem, co ja mam. Traf.
Co?
Jedziemy, panowie.
Spier.
Nie, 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 cicho, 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 lepiej cicho. Oni już pewno wsiadają i jadą.
Otwieraj to, otwieraj to. Wchodź do środka.
Ej, ale od kiedy Merryweather się w ruskich opatruje?
Nie wiem, co trzeba.
Kurwa, baran. Nie umiecie.
Widać po, po jednym.
Dobra. Posłuchaj mnie. Ja nie wiem, co to miało znaczyć. Merryweather tak nagle? Znikąd?
No i są dziwni, czarni.
W ogóle w białym dresie żeś przyszedł, jeszcze easy masz na sobie?
A jak?
Nie. No. Ej, a ty jesteś skośnooki? Co jest grane? Skośnooki jesteś.
Nie, nie mam skośnego. Nie, nie mam skośnego.
<laughs> Widzowie, on ma skośne oczy.
Nie, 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 jestem, nie jestem jak mob, jak twój brat.
<laughs>
Jestem mopem.
Ale jesteś skośnooki.
Chociaż...
Dobra, wsiad- zostawiamy tu tą kurumę.
Nie, nie jestem Chińczykiem.
Ja muszę się iść przebrać. Ty też się może przebierz z tego dresu. Moi drodzy, idziemy się przebrać.
Nie mam nic innego.
No tu masz w hangarze. Ja już się przebrałem.
Ja nie mam żadnych strojów.
No dobra, no to jedziemy w tym.
Przy sobie.
Pa, włosy mi odrosły, broda odrosła. W ogóle to mi się zmył ten makijaż z oczu.
To, to czekaj, bo...
Miałem taki pełny.
Czekaj, ja ci wezmę maszynkę. Maszynkę wezmę.
Nie, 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 zostaw, zostaw, tak jest ładny. A tak swoją drogą to pa, jaki wisiorek mam.
To może zmienimy ci ksywkę. Zmienimy.
Pasek mam ze sobą, tylko szkoda, że nie ma kabury w tej naszej firmie.
Pasek Gucci?
Ta, nie bierzemy tego auta, poczekaj, może gdzieś X L S będzie. Tak?
No, to jest fajny magazyn. Dosyć.
Gdzieś tu był X L S firmowy, gdzie on jest?
W lewo gdzieś stoi.
A, tam jest, dobra. To żeś go tak... Kto, kto go tak zaparkował?
Nie wiem. Czekaj, tylko muszę się zamyśleć.
Ja kieruję.
Nie, ja chcę.
Ja kieruję.
Ja chcę.
Ja chcę. Wsiadaj.
Idę do tyłu jako dziecko. Czemu tu ma...
Okej, będziesz bubas.
Czemu tu jest fotelik? Czy
Nie wiem, to jest firmowe, to załatwiał Markus.
<laughs> Chyba mechanik tym jeździł.
Nie wiem, jedziemy teraz szybko ten.
<laughs>
Yy, robota jest. Nadasz się. Jedziemy po mechanika.
Robota mamy kasa.
Jak mamy już to auto, ono jeszcze nie jest przebite, bo ono chyba kradzione jest i musimy je sobie przebić na nasze.
Jademy na... No i dobrze, tak powinno być.
No i ten. Jedziemy jeszcze zrobić szybko na tych blachach przypał, bo musimy zrobić robotę od kartelu. Podjadę tylko pod mechanika.
Kartę.
Mechanik, jesteś na radiu?
Jestem, jestem.
Dobra, jedziemy do ciebie na firmę. Ty tam miałeś auto moje robić, co nie? Pewno jeszcze nieskończone.
No i jest zrobione.
A.
Nie, skończone już.
No dobra, ale to jeszcze poczeka chwilę, bo musimy robotę zrobić na szybko.
Będziemy musieli jeszcze zajechać do fryzjera.
Ubierz się w jakiś dresik, załóż jakąś kominiarę, jedziemy już po ciebie.
Już się robi. Misiaczku.
A ja mówiłem do mechanika, nie do ciebie. Ale ty też. Dobra, to ty tam na nas czekaj, weź sobie jakąś dziewiątkę w razie co. Albo coś maszynowego w sumie.
Dziewiąteczka?
Mechanik.
W ten? Yy, a ja myślę, że ja.
Ty też. Znaczy, nie wiem, czy tutaj coś jest bez numerów. Znaczy, tu wszystko jest bez numerów w sumie. No ale nie wiem, czy to dobry pomysł strzelać z firmowych.
Ja mam w swoim magazynie.
Mam pół kawkę M K dwa.
Moi drodzy, jedziemy już do mechaniczka. Jedziemy dokładnie to yy, wziąć go i jedziemy zrobić robotę dla kartelu. Ej, jak tam było w tym rysopisie tego chłopa? Różowa koszula, czarne spodnie.
Tak, taki gej jak twój brat.
Ej, no mówisz takie rzeczy, że nie mogę ci zaprzeczyć normalnie. Dobra, je jedziemy. Dojeżdżamy, jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Dobra, masz coś tam maszynowego? Przygotowałeś? Albo coś?
Oczywiście.
No i pięknie. O, już widzę.
O, twój samochód kradnę go.
Nie, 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 zostaw, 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 bo ci... Masz tam C cztery? To wybuchnij. Nie, no ja żartuję.
Nie, mam G P S-a.
Oddaj to auto, bo ci... Dobra, kradnę ci S T X-a jak coś. Jutro go będzie w błocie. Będzie w wodzie.
Zamontow-, e, ten, zamontowałem jeszcze G P S-a, jakby ktoś go ukradł.
No i pięknie.
E, dobra.
Jak to auto jest rozwalone, to twój łeb też będzie rozwalony.
Nie.
Ten debil też ma w samochodzie G P S-a.
Dobra, możemy tym jechać? Czy to twoje o te...
Co?
Yy, prywatne?
Prywatne.
Co mam w aucie?
To nie będziemy tym jechali, to chodźcie X L S-em.
G P S-a.
A to kto?
Gościu, masz auto? Wiesz, ile twoje auto jest warte?
Dobra, to pewno pracownik jest.
Więcej niż twój rozum.
No właśnie.
Dawaj, wchódźcie do samochodu.
I wcale nikt ci go nie okradnie.
Nie w dresie służbowym. Weź, zmień ten dres na inny.
O.
Ja też zmieniam już się. Widzowie.
Pieprzone. To mi motocyklu mi nie potrafiłeś naprawić.
Zamknięte. Zamknięte.
Już, wchodzisz tam i naprawiasz motocykl.
Ja kieruję. Chodźcie.
O,
Zamknięte.
Zamknięte jest.
nie, naprawiasz mi motocykl.
Od kurwa.
Dobrze.
O, dostałem knockout taktycznie.
Chodźcie. On zaraz wstanie. Dalej, wyłącz ten. Zapis kamer usuń i chodź.
Alfred, weź go stąd.
Dobra, panowie, gotowi? Maskę macie na głowie.
Yes.
Dobra, to przyszykujcie.
Nie wiem, czy ja mam tłumik.
Przyszykujcie, no nawet nie musi być tłumik, to po prostu szybka robota. Jak będzie gdzieś stanął albo coś, to bierzemy go. Po prostu musimy...
Stanie mu. <laughs>
Musimy go rozstrzelać ten. Mechanik też telefon, jakbyś mógł przygotować, to cykniesz zdjęcia, jak go zniszczymy.
Już.
W lewo.
No tak, no zapomniałem.
A to, a to ten
Trzeba się...
Cel podobno będzie tam jeszcze przez dwadzieścia minut tylko, czy ile?
samochód jest, ten samochód jest full legal?
piętnaście? Yy, nie.
Mhm.
Blachy trzeba zmienić.
Przebici.
Tak, mamy takie dwa.
Zaliczamy go. To, to, to tak jak mechanik swoją żonę.
Dobra. Pokrążymy tutaj, zobaczymy, gdzie on jest.
No to
Szukajcie go.
będziesz musiał załatwić tyle gruzów tego samego modelu.
O, idzie. Dobra, z, czekaj, st- zatrzym się tu w prawo skręć.
Tu nie! Ale czekamy, aż wsiądzie do jakiegoś samochodu, pośledzimy go trochę i rozstrzelamy widowiskowo, żeby to wyglądało na porachunki jakiegoś gangu.
A ja bym go teraz.
Nie, teraz nie.
A drive-by'a mu robimy.
Jeszcze będziemy musieć...
Tak, jak będzie jechał autem i się zatrzymie na światłach, to...
A no to ja biorę teka.
Teraz nie, poczekaj, teraz nie.
Może być Skorpion czy yy, tego?
Ta, może być Skorpion. Będzie idealnie pasował.
Poczekaj, daj mi skończyć. Skorpion czy Pepans?
Skorpion.
No.
Dobra, to wyjedź do nim.
No, czekamy.
I go w mieście rozwalamy?
Ta, na spokojnie.
Ale ma dobry samochód, nie?
No jedź, nie bądź ciężko szybciej.
Nie wiem, kto to jest, to pewno jest jakiś szejk.
Takim, takim to mój tata.
Ta shake, jak jedzie z samochodem za pięć kafla.
Jakiś szejk pewno.
Właśnie taki, ta, takim samochodem jeździł mój tata.
Psy za nami.
No teraz akurat nie wierzę. Bez sensu.
Mo- możemy ich też rozstrzelać, możemy, że mechanik, me, mechanik w
Mam, mam, mam Mołotowa.
Dobra.
nich strzela.
Mam Mołotowa.
Dawaj się ścigamy.
Musiały akurat teraz... Dobra. Strzelasz za trzy, dwa, jeden.
A pojechały.
Zastrzelcie go. Dobrze, brawo, jedziemy. Później strzelaj. Cykłeś zdjęcie, co nie?
Tak.
Dobra, pięknie gitara, jedziemy stąd szybko. Chowamy to auto gdzieś komuś na posesję.
Jadę sam, nie mam nikogo ze mną.
Albo nie, bo to będzie bez sensu.
No tu walaj się! Wystawamy to tu.
Ale co?
To samochód.
Ale on jest i tak inny na jego blachy.
Masz tu mój telefon, prześlij se to zdjęcie na mój telefon, albo se ten kontakt weź i wyślij to kartelowi to zdjęcie. Potem powinien nas kasę wysłać.
Dobra.
Będzie chyba za to ile?
Dobra, zrobione.
No nie wiem ile kasy było.
Zrobione.
Dobra, pięknie.
Dobra, muszę się zamyśleć. Mój mózg musi się zmyślić.
Spoko, ja lecę teraz odebrać to nasze auto. Znaczy to moje auto.
Wysłałem, jak coś to wysłałem z twojego numeru.
Weź otwórz szybę tak, żeby nie było widać, że jest ten. Dawaj mechanik. Tam z tyłu u ciebie. Żeby nie było widać, że jest stuknięta. Będzie, że otworzona.
Eee, nie zamknę tego.
Nie, nie zrobisz?
Nie, nie opcji.
No palcem spróbuj.
A nie, jednak się da.
No.
Ale to, ale to jeszcze ta tylnia jest.
No to tylnia i ta przednia, ale dobra. Dojedziemy szybko na L S T K i powiemy, że to jest do naprawy. Zdejmijcie maski teraz wszyscy. Dobra. Yy, Kamil chyba się pojawił w mieście. To pojedziemy jeszcze potem po Kamila. To co, bawimy się z policją? Panowie?
Wahaj gumę, leszczu!
Lecimy, pan. Wow! Ej, dawno się tak nie ścigałem, trochę ścigancko z tą policją.
Pełna!
Zobaczymy. Mają nowe Hellfire'y.
Ale nie nadganiają.
Mówisz?
Mhm.
A coś nadganiają jednak.
Machają gumę leszcze.
Trochę się z nimi pobawimy. Moi drodzy.
Łysy nie...
No.
Łysy.
No, no, no.
Niech przeczytają tabli tablicę nam od tyłu.
No ale nasza tablica od tyłu to X X X X, a od przodu X X X X.
<laughs> Już z przodu nie masz. <laughs>
Ej, a gdzie oni się zatrzymają? Aha! <laughs> Dobra.
Woli. Muszę się zamyślić.
Ej, myślę, czy by nie zawrócić i nie, nie uciekać tyłem.
Dawaj tyłem, nie masz psychy.
Mówisz?
pięćdziesiąt... Dam ci dziesięć tysięcy.
To uwaga, a nie, teraz by tu auto jechało. Wow, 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 wow.
Dawaj teraz.
No dobra.
dziesięć tysięcy daję ci.
<laughs> Dobrze, że głowę do tyłu dałem. Wow.
Ej, fajnie jest tak pouciechać se pasy, tak... W... Wiesz, bez strzelanin, bez zbędnych tych.
Gorąco w tej budzie.
Wow, dobra. Teraz już chyba trzeba im uciec, bo na siłownię bym se pojechał.
Tu policja. Proszę zjechać na pobocze.
Wow! Dobra, będziesz musiał wyklepać.
Chcesz przelewem, blikiem czy czym? Czym chcesz?
Ale co?
No pieniądze.
Wow, ała! Ała, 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 ała. Ej, zamontowałeś w tym klatkę?
No, może...
Mm, chyba to nie, nie pamiętam.
No sprawdź szybko w środku.
Dobra, strzelamy?
Nie, co ty? Na głowę dostajesz? Ja nie będę strzelał do policji.
Nie, nie, nie zamontowałem. Nie zamontowałem, nie,
No.
Halo, Łysy?
nie, nie miałem tego.
Halo, Kamil?
No, co tam?
No, uciekam se policji.
Kamil, chcesz się wpierdzielić policji? W policję?
Nie, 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 my sobie uciekniemy normalnie, ale ten, jak chcesz, to na Vespucci...
Ja dopiero wstałem.
No to idealnie, Vespucci siłownia, zaraz będziemy. Uciekniemy policji. Trochę sobie rozciągniemy, pobiegamy.
Dawaj pojedź na tego, jak to się nazywa. Na lotnisko dla helikopterów i se popłyniemy.
Ale jak popłyniemy?
No na drugą stronę. I co, dojdziemy do siłowni.
Jeszcze z tego, z tego co wiem, za tydzień ma być podobno jakiś zlot.
Aha, że w taki sposób. No to idealnie.
O, przyjadę.
Trzeba będzie wyklepać w to auto i weźmiemy udział.
Z tego co wiem, nie ma być.
No ja się schowam.
My musimy gdzieś zagarażować to auto.
No to schowaj gdzieś tu.
Już nas zgubili na sto procent, teraz musimy je zagarażować.
Witajcie w wiadomościach Weasel News.
Tu na parking.
Jak widzicie, pościg z helikoptera. Zgubiona prawdopodobnie czarno-czerwona komoda o rejestracjach takich i
Dobra.
Ty, bo coś w radiu gadają.
takich.
Słyszę.
Jeśli będziesz widział to auto, jest ono poszukiwane listem gończym.
Dobra, ja wyry wyrywam to radio za chwilę.
Nie no, zostawię.
Zapraszamy do zużycia, do użycia szamponu. Odrosną ci włosy w pięć
Ja pierdzę.
Wyłączam.
sekund.
Dobra, Kamil przyjechał.
Dobra, jest plandeka, mam plandekę, mam plandekę, mam plandekę, mam plandekę.
Siema.
E, weź ten, bo ty masz holowniki w firmie, co nie?
Czemu tu strzela w roku?
W mechaniku, czy nie?
No bo wstałem, wstałem.
No, no i są.
Weź, e, zakryj to plandeką.
Jadą, jadą, chować się, chować się, chować się, chować się.
Zakryj to plandeką i ten, jak to się mówi. I weź to na holo... na holownik.
Ale co wy zrobiliście?
Yy, możliwe.
Uciekaliśmy policji przez jakieś dwadzieścia kilometrów.
Aha.
Wjechali tu.
Dobra, dawaj na zmianę, uciekli nam.
To...
Debile. <laughs>
Dobra.
Dobra, mam tu samochód, mam, mam tu
Uciekamy tym samochodem, ja go biorę. Otwieraj
Nie, nie, nie.
samochód.
to.
Nie bierz, nie bierz
Nie
Otwieraj to oko.
tego.
bierz go, chodź.
zero
Dobra, co zrobię?
Dobra.
siedemnaście do zero jeden i wszystkich innych jednostek.
Cicho, czekajcie.
Mamy.
Przesłałem dziesięć, moje dziesięć dwadzieścia, mamy podejrzaną komodę.
Dobra, Dawid jest drugiej.
Chcemy wezwać...
Ja ich obiegam.
Mhm.
Yy, chcemy wezwać, pra-, najlepiej żeby było, gdybyśmy wezwali...
Na mój znak strzelamy, ale...
Mam na muszce.
Broń, broń, broń! Shotfire!
Nawet.
Wszyscy?
Tak.
To bierzemy moje auto, bierzcie. To zostawcie.
Ja to im wywożę.
Dobra, bierzcie, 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 bierzcie.
Wsiadaj, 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 Kamil, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
O, ale mieli, mieli, mieli.
No to nieźle.
Tu jest chyba coś już zepsuło. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
O!
No co za debil.
Jak coś to oni mają C cztery pod tym samochodem.
Wsiadaj. Dobra, wsiadaj.
O kurde.
Zniknął. Magia.
Magik.
Schizofrenia.
Dobra, jedziemy do ciebie, mechanik, nad bazę. Musimy sobie ten, to auto zostawić.
Ty, Kamil, weź zadzwoń do mojego tam przełożonego, do mojego drugiego kofierka.
No, zadzwońcie do Lesia.
No, do twojej dupy.
No, zadzwoń ktoś do Lesia i tyle.
E, zadzwoniłem.
Dobra.
A co to za auto? Fajne.
Fajne.
A moje nowe takie.
Chcę je kupić.
E, też skończy jak tamto?
Nie, nie kupisz go. Eee, no widzisz, w jakim jest teraz stanie.
A co się w ogóle z tamtym stało?
Eee, zezłomowane.
No, złomowane.
Czemu?
Te, ten, ten Jeep taki, co ja mam.
No, za bardzo było zniszczone przez postrach. Dobra, wjeżdżam tam, zostawię je na jakieś trzy godziny i zaraz odbiorę.
No.
Zdejmę sobie tą machę i ja się przebiorę tak swoją drogą.
Dobra, siadaj.
Dobra, ja jestem przebrany.
No dobra. A ja też.
Idziemy biegać, panowie, i na siłownię idziemy, więc lepiej, no.
E, ku...
<laughs>
No.
Spadaj i nie, spadaj, nie ruszysz.
Mechanik dalej.
Dobra, ja już pojadę. No wsiadaj już.
Nie, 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 nie ma się.
Nie.
Draf, wysiadaj.
Dobrze.
Dobra, wsiadajcie.
Oła, w samochód mnie wypchało.
To dobrze.
Na paki się nie da.
<laughs> Dobra.
A jakbym ci rozwalił szybę, to co by się stało?
Byś
Dużo.
Wysiadka do
zginął.
Chyba nic. To robimy.
Nie.
No, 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 tylko spróbuj, a dostaniesz kulę.
Ta? A chcesz się przekonać?
Tak, przekonam się.
Dawaj na T T.
Samochód nie jest tam.
Na bieganko szybkie.
Przyciemniony.
Na bieganko, szybkie jest noc, fajna pogoda, bo nie pada.
Dawajcie jedziemy do klubu. Na imprezę.
Nie, na siłownię.
Skończ.
Na imprezę idę.
Skończ.
Ja chcę imprezę.
Skończ.
Skończ.
Ja chcę imprezę.
Imprezę to ty możesz mieć w grobie. Zaraz.
Nie jedź tak szybko tym mechanikiem.
Szybciej mu!
Ty, a ty wiesz, co to istnieje prawo?
Daj mu!
Wiesz, co jest to takie, takie coś?
No to zielone mijamy.
Ja, ja, ja nie wiem, ja nigdy nie używałem takiego czegoś jak prawa.
Pędzące trzysta na godzinę. Kara, kara cztery na cztery w mieście podejrzana.
Dobra, ja, ja za chwilę wysadzę ten słup.
Zaraz to z ciebie wysadzę.
Dobra, jednak jedź. Dobra, nie chce mi się na czerwonym czekać.
Skończ. Skończ tym mecha... E, nie mechanikiem.
Możemy
A ja sp spać, no, spać mi się chce, idę spać.
Brawym.
Kończ, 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 tak? Kończ.
No, zaraz dostaniesz butlę.
No, po chodniku.
Pa jak tym jedzie, pa jak tym jedzie, tym jedzie.
Oka, omijamy samochody inne.
Co ty robisz?
No patrz, zaraz go skasuję.
<laughs> Zaraz go skasujesz tym samochodem wielkim.
Nie, zaraz
Dobra, parkuj tu.
No i dobra, wjeżdżaj tu, wjeżdżaj tam dalej.
Stój! Nie.
Skończ.
No co ty robisz tym mechanikiem? No, tu nie można.